Cudownie być ojcem i każdy, kto, kogo udziałem była podobna historia, doskonale rozumie te wszystkie emocje. Bardzo prawdziwy materiał.
Mhm.
Dziękujemy bardzo. Tymczasem już po raz dziesiąty, pierwszego czerwca właśnie rusza kampania Tata najpiękniejsze słowo dla mężczyzny. Kampania organizowana przez Stowarzyszenie Nasz Bocian i są to darmowe badania nasienia dla mężczyzn w całej w Polsce, ale też zachęcanie mężczyzn do tego, żeby się badali i zakładali równocześnie z partnerką, że problem nie tylko koniecznie leży po stronie kobiety, że także może to być problem męski.
Zdecydowanie tak. Nasi goście Jacek Judycki, urolog i androlog. Witamy serdecznie, panie doktorze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Oraz Przemysław Saleta, mistrz kickboxingu, tata dwóch córek i twarz tej kampanii, tak?
Dzień dobry. E, tak, twarz tej kampanii właściwie wynika to z tego, że jedenaście lat temu e, byłem twarzą kampanii nagłaśniającej problem niepłodności u mężczyzn. E, no i teraz tak e, poszliśmy za ciosem, bo e, właściwie statystyki się zmieniły, ale niestety zmieniły się na gorsze.
No, no właśnie.
To prawda, niestety.
Panie doktorze, co jest tego przyczyną, ta niepłodność u mężczyzn wzrastająca? Styl życia, tryb życia?
W tym materiale, który przed chwilą oglądaliśmy, doktor Wolski, z którym mam przyjemność pracować, mówił, że jako społeczeństwo, no, że płodność mężczyzn degraduje się i to nie jest tylko problem, problem Polski, to jest problem ogólnoświatowy. Styl życia, na pewno zanieczyszczenie środowiska i mnóstwo innych czynników ma na to wpływ.
Hmm. Dieta, palenie papierosów, stres.
No, to już są, no oczywiście dieta, alkohol, narkotyki, ale no to, to są jakby, no nie wszyscy piją, narkotyku, narkotyzują się i nadużywają alkoholu, ale y, środowisko i y, wpływ czynników środowiskowych, który szacuje się, że ma y, około trzydzieści procent wpływu na, na płodność mężczyzn, no dotyczy wszystkich.
Mhm. Plus degradacja organizmu jako taka, prawda? Czyli nasze starzenie się mężczyzn też ma na to wpływ, na jakość naszego nasienia.
No oczywiście, z tym, że mężczyźni starzeli się zawsze, a y, y, środowisko zanieczyszczone mamy coraz bardziej od, od niedawna.
Tak. Mhm.
To może gdybyśmy tak optymistycznie chcieli spojrzeć na ten problem, co robić, jak żyć, żeby rzeczywiście zostać ojcem, żeby mieć szansę, żeby zwiększyć swoje szanse.
Mhm.
Żyć zdrowo. <laughs> Tak?
Mhm.
Żyć zdrowo, nie nadużywać, yy, nie, nie nadużywać alkoholu, nie palić papierosów.
Mhm.
Wysiłek fizyczny umiarkowany. Zaleca się od czterech do sześciu godzin umiarkowanego wysiłku fizycznego tygodniowo.
Mhm.
Yy, oczywiście unikać stresu.
Ale jednocześnie to jest sytuacja odwracalna, tak jak zobaczyliśmy to w materiale, o którym pan wspominał, który zaprezentowaliśmy, że nie każda niepłodność jest nieuleczalna, prawda?
Przede wszystkim niepłodność definiujemy jako dwanaście miesięcy niezabezpieczonego współżycia bez, bez potomstwa.
Aha.
Czynniki mogą być różne. Kobiece, po, po stronie, po stronie kobiety i po stronie mężczyzny. I to jest mniej więcej, no można powiedzieć, czterdzieści procent czynnik kobiecy, czterdzieści procent czynnik męski, dwadzieścia procent mieszany.
Aha.
Ten czynnik męski może mieć różne postacie, od azoospermii, czyli zupełnie braku plemników w nasieniu, po tak zwaną oligoastenoteratozoospermię, czyli mniejsza ich ilość, mniejsza ruchliwość i więcej plemników o budowie nieprawidłowej.
Ruchliwość, tak.
I zależy od tego, a przyczyny niepłodności męskiej mogą być przedjądrowe, jądrowe i pozajądrowe. Przedjądrowe możemy leczyć. Jądrowe y, możemy pozyskiwać plemniki z gonady y, bezpośrednio, pobierać to już do, do technik rozrodu wspomaganego, a pozajądrowe możemy też leczyć, bo to czasami jest na przykład y, nieprawidłowość dróg wyprowadzających nasienie, które możemy korygować chirurgicznie, albo też pobrać plemniki do, do metod rozrodu wspomaganego.
Czyli nadzieja jest. Przemku, ty jesteś jako mężczyzna no, takim ideałem faceta, wydawałoby się, wiesz, jesteś takim wzorem męskości. To słyszeliśmy przed chwilą w materiale, że mężczyźni, którzy mają problem z tą rozrodczością swoją, z płodnością, natychmiast przenoszą to na swoje postrzeganie męskości właśnie.
Mhm. Mhm.
No jest,
I niestety mówienie o niepłodności męskiej też jest owiane takim, no, takim
Tak.
no jest to temat
Bardzo, bardzo to jest trudne.
nimbem tajemniczości.
tabu i, i, i myślę, że w pierwszej kolejności mężczyźni, którym zależy na tym, żeby mieć dzieci, powinni się badać, a nie próbować w nieskończoność, dlatego że no nie jestem lekarzem, ale wyobrażam sobie, że jakakolwiek by nie była przyczyna tej niepłodności, długie pozostawa- im dłuższe pozostawanie w niepłodności, tym, tym trudniej to wyleczyć.
Tak, jest to temat tabu. Tym większy stres dla faceta, prawda?
Myślę też, no myślę w ogóle, że, że stres jest przyczyną naprawdę, nie chcę powiedzieć większości, ale ogromnej ilości chorób, w tym również niepłodności, tempo życia i tak dalej, i tak dalej.
Tak, to prawda.
I nie mamy czasu zadbać o siebie. To dotyczy wielu chorób. I, I tak naprawdę ciągle narzekamy na to, że nie mamy czasu, chyba że dopiero staniemy pod ścianą i jesteśmy przyparci do, do, do muru i nie wiem, mamy stan przedzawałowy albo właśnie taka niepłodność wynikająca ze stylu życia i wtedy się okazuje, że nie jest tak ciężko znaleźć te pół godziny czy godziny dziennie dla siebie.
Jasne, ale, ale dlaczego mimo wszystko tak nam mężczyznom ciężko jest zdecydować się na zbadanie swojej płodności?
Mhm.
Dlatego, że e, czasami wygodniej jest pozostać w niewiedzy. Natomiast e, boimy się, boimy się usłyszeć diagnozy, Też patrzymy na swoją męskość poprzez pryzmat właśnie bycia płodnym i, że tak powiem, rozpowszechniania swoich dobrych genów, bo każdy ma na swój temat jak najlepsze, jak najlepsze zdanie, mniemanie.
Boimy się czegoś. Tak jest. Mhm. Mniemanie.
Natomiast no, wiedza jest, wiedza jest kluczem i, i, i świadomość, bo naprawdę wiele, wiele tych procesów jest odwracalnych, wymaga od nas zapewne zmiany, styl, zmiany stylu życia, innego podejścia do życia i, i ustalenia innych priorytetów, ale można to zrobić.
Mhm.
Można i należy. I do tego zachęcamy. Drodzy Państwo, dziękujemy za rozmowę. A my zabieramy Państwa do...
A rzeczywiście, a rzeczywiście tata to jest najpiękniejsze słowo dla mężczyzny.
Tak. Oj, tak.
Potwierdzasz?
Potwierdzam zdecydowanie.
Panie doktorze, pan potwierdza?
Potwierdzam.
Ja też potwierdzam. <laughs> Absolutnie, zdecydowanie tak.
A ja się cieszę, <laughs> że potwierdzacie.
Bycie tatusiem to jest jednak coś. <laughs> No właśnie, a wiemy, co mówimy. Jacek Judycki, bardzo dziękujemy. Przemek Saleta, dziękujemy bardzo za, za obecność i za tę cudowną kampanię.
Dziękuję bardzo.